Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc krótko, w programie o książkach. Wśród serii wydawniczych warto zwrócić uwagę na ciekawą propozycję wydawnictwa W drodze. Otóż jest to seria pod tytułem Pszenica i Kąkol. W swoim programie, Mówiąc krótko, w BookTube, także na portalu PCH24 TV, przedstawiłem już krótko także książki z innej serii tego samego wydawnictwa, która nosi tytuł Apologetyka. Założenia natomiast serii Pszenica i Kąkol są ambitne i miejmy nadzieję, że uda się je wydawnictwu zrealizować z powodzeniem. A dominikanin ojciec Radosław Broniek takie przedstawia w swoim wstępie. Pragniemy, aby książki z naszej serii charakteryzowały się następującymi cechami. Po pierwsze, ortodoksją. Po drugie, rzetelnością naukową. Po trzecie, przystępnością. Po czwarte, zwięzłością. Jesteśmy przekonani, że katolicy potrzebują dziś klarownego wykładu doktryny Kościoła oraz jasnych kryteriów, zgodnie z Biblią, tradycją i urzędem nauczycielskim Kościoła w odniesieniu do zjawisk, które się pojawiają. Zależy nam na solidnej treści, która jest oparta na dobrych, wiarygodnych źródłach, w tym oficjalnym nauczaniu Kościoła. Chcemy także sięgać do życiodajnego nurtu myśli ojców i doktorów Kościoła, Pism Świętych, nauki papieży, ale też do rzetelnych, współczesnych opracowań naukowych. Ojciec Radosław Broniek zaznacza, że oprócz przystępnego języka oraz wyjaśnienia terminów, którymi autorzy się posługują, książki z tej serii mają być celowo krótkie, co zresztą widać po tym tomiku. Gdyż, jak stwierdza, cytuję, wielu ludzi nie ma czasu na lekturę obszernych i zawiłych traktatów. I jest to idea, której jako miłośnik książek sam muszę zdecydowanie przyklasnąć. Na rynku książki katolickiej, a także konserwatywnej i nie tylko, ukazuje się sporo dobrej, naprawdę dobrej literatury, ale także niestety są to publikacje dość obszerne, jakby nie biorące pod uwagę możliwości lekturowych współczesnego, zapracowanego i zagonionego czytelnika.
I nie chodzi wcale o to, bym domagał się jedynie książek krótkich. Nie wszystko da się przedstawić z pewnością zwięźle, bez nadmiernych uproszczeń, ale taka doza wiedzy w pigułce może być przecież też zachętą do dalszych poszukiwań lekturowych. Jedną z ciekawych publikacji w tej serii, w serii Pszenica i Kąkol, jest niewielka książeczka franciszkanina ojca Wita Chlondowskiego Objawienia prywatne, którą tutaj właśnie trzymam. Objawienia prywatne wywołują często emocje, które prawdopodobnie związane są po części również z niewiedzą co do ich charakteru i roli w życiu Kościoła. Przykładem takich emocji i kontrowersji mogą być objawienia lub tak zwane objawienia w Medziugorie. Niektórzy nawet nie chcą dopuścić do świadomości argumentów racjonalnych, tak bardzo są przekonani o znaczeniu i prawdziwości tych objawień. Choć przecież sam Kościół jest wobec nich ostrożny. Wydaje się, że te emocje może ostudziłaby szczypta wiedzy o tym, czym są takie objawienia i czym różnią się one od objawienia publicznego. A czym są objawienia prywatne? Ojciec Chlondowski w swojej książeczce tak o tym pisze. Mówiąc krótko, to poapostolskie fenomeny prorocze, czyli te wszystkie proroctwa, które Duch Święty daje nam po śmierci apostołów. Polegają one, oczywiście w uproszczeniu, na pewnych słowach, obrazach lub skojarzeniach, co do których człowiek ma wewnętrzne przekonanie, że są one natchnione przez Boga. Można je też nazwać proroczym światłem, natchnieniem lub dosłownie objawieniem, greckie apokalipsis. Wraz z tym natchnieniem pojawia się przynaglenie do głoszenia go, czyli wypowiedzenia lub wykonania, jeśli chodzi o proroczy gest lub znak, czy to w danym momencie, czy w innej konkretnej sytuacji. Niewielka książeczka ojca Chlondowskiego zdaje się spełniać wszystkie kryteria wymienione przez ojca Radosława Brońka, jakie przytoczyłem wcześniej. Autor podaje także na końcu z króciutkimi komentarzami listę zalecanych lektur, które mogą pomóc w zgłębieniu tematu. Co nie znaczy, że autor zdoła uniknąć kontrowersji, a nawet krytyki co bardziej zagorzałych obrońców objawień prywatnych, także tych objawień prywatnych związanych z popularnymi miejscami pielgrzymkowymi, takimi jak wspomniane już wcześniej Medziugorie.
Jestem pewien, że nie wszystkim ta publikacja przypadnie do gustu, ale w końcu po to Pan Bóg dał nam rozum, byśmy się nim posługiwali, a nie kierowali jedynie emocjami. Ojciec Chlondowski w bardzo przejrzysty, usystematyzowany i prosty sposób wyjaśnia zarówno sam termin objawienia prywatne, czym jest proroctwo i proroctwo fałszywe, ale także przedstawia krótką historię charyzmatu proroczego, reguły rozeznawania proroków i proroctw oraz normy z tym związane. W przedostatnim rozdziale autor podaje z opisem każdego przypadku listę objawień, które, jak pisze, zostały oficjalnie zatwierdzone i nie ma co do nich żadnych wątpliwości, a na koniec te, co do których wątpliwości się pojawiają. Czy na tej liście objawień znajduje się Medziugorie? No właśnie nie. Może choć zostaje umieszczone wśród tych objawień, co do których wątpliwości się pojawiają. Również nie. I chyba nie jest to żadnym zaskoczeniem dla wiernych, którzy interesują się tym, co dzieje się w Kościele katolickim, a także podchodzą do objawień prywatnych ze zdrową dozą sceptycyzmu, biorąc pod uwagę to, co odpowiednie władze Kościoła na ten temat mówią. Choć i nawet wśród objawień, co do których wątpliwości się pojawiają, znalazły się i takie, które z pewnością będą budzić zaskoczenie czytelników, a autor nawet stwierdza, że nie wszystkie informacje na ich temat podawane w Polsce, są ścisłe. No dobrze, ale ktoś może się spytać o sens pielgrzymek do takich miejsc, jak już wspomniane tu kilkakrotnie Medziugorie. Może stwierdzić, że skoro się te pielgrzymki odbywają, to... No właśnie, to co? Ojciec Chlondowski wyjaśnia w swojej niewielkiej publikacji również i tę sprawę. Ustanowienie w miejscu objawień kościoła, bazyliki czy sanktuarium nie jest równoczesnym potwierdzeniem prawdziwości objawień. Tak samo zgoda Kościoła na jakieś formy pobożności powiązanej z objawieniami nie oznacza uznania samych objawień za autentyczne i nadprzyrodzone. Takim przykładem może być objawienie z 21 sierpnia 1879 roku z Knock w Irlandii. Mimo pozytywnej opinii Komisji Teologicznej, powstania sanktuarium, bazyliki i nawiedzenia miejsca przez kilku papieży, objawienia nie doczekały się oficjalnego zatwierdzenia przez Kościół.
Okej, a co z objawieniami, które mieli święci? Również i tutaj ojciec Chlondowski z pewnością wielu zaskoczy, gdyż stwierdza, że sam fakt uznania świętości danej osoby przez Kościół nie oznacza jednoczesnego zatwierdzenia wszystkiego, co taka osoba nam przekazała, nawet jeśli sama była święcie przekonana o nieomylności swoich wizji. Autor podaje tutaj przykłady świętej Hildegardy i sługi Bożej Marii z Agredy. A wyjaśnia to w swojej książeczce tak. Duch Święty przez charyzmat proroczy nie posługuje się ludźmi na sposób pogańskich wyroczni, w których wierzono, że duchy opanowują całkowicie człowieka wraz ze wszystkimi jego władzami. Wprost przeciwnie, jego światło zawsze przechodzi przez ludzi, którzy mogą nie w pełni świadomie dodawać do objawienia elementy swoich wspomnień, skojarzeń czy wyobraźni. Mieszamy wtedy Boże działanie z naszym ludzkim. Szczególnie łatwo ulec temu błędowi w rzeczach, na których nam zależy i których pragniemy, oraz związanych z uprzednią wiedzą, którą mamy. Wielu świętych nie ustrzegło się tego błędu. A nie mówiłem, ojciec Chlondowski nie uniknie kontrowersji. Ale powtórzę, Pan Bóg dał nam rozum po to, byśmy go używali i nie dawali się zwieść działaniu demona, czy po prostu mylnym ludzkim interpretacjom, czy przeświadczeniom, choćby były one jak najbardziej pobożne. Trzeba umieć oddzielić pszenicę od kąkolu, by nawiązać do tytułu serii. Jak pisał z kolei Hilaire Belloc, cytuję, my katolicy uważamy rozum za najwyższą instancję w jego sferze i nie uznamy niczego sprzecznego z rozumem. Podkreślmy może tylko tutaj ten zwrot w jego sferze. Reszta i dużo więcej, także wyjaśnienie tych kontrowersyjnych partii znajdzie czytelnik w tej niewielkiej książeczce ojca Chlondowskiego. A czy ja sam udałbym się na pielgrzymkę do Medziugorie? Raczej nie. A w zasadzie zdecydowanie nie. Myślę, że jest sporo miejsc pielgrzymkowych, wokół których nie ma takich kontrowersji i które warto odwiedzić, także w Polsce. Czy potępiam ludzi, którzy do Medziugorie jadą? Też nie, zwłaszcza jeśli ich celem jest pogłębienie wiary, a nie szukanie taniej sensacji. A można znaleźć też i u nas w Polsce przykłady i świadectwa takich właśnie pielgrzymek, na które udają się też ludzie nawróceni.
Z drugiej strony wolałbym jednak, żeby ci najgorliwsi obrońcy Medziugorie włączyli też zdrowy rozsądek i przynajmniej byli gotowi przyznać, że nie wszystko wokół tych objawień jest jasne, a przecież Kościół ich oficjalnie do tej pory nie uznał. I tylko tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Jednocześnie zachęcam do subskrypcji, do polubień i udostępniania tych odcinków, które się Państwu podobają, na innych stronach internetowych. To wszystko pomaga w rozwoju tego kanału. I przypominam, że można też zaglądać na mój profil na Instagramie, a także na Twitterze i na moją stronę autorską. Linki podaję pod spodem. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.